Dzień dobry Państwu, Magda Figurna, redaktor naczelna raportu Restauratora. Dzisiaj jesteśmy na Retail Trends, a ze mną jest Katarzyna Kosel i będziemy rozmawiać o ludziach, bo nie chcę mówić, że o zasobach ludzkich w gastronomii. Wszyscy przez cały czas uskarżają się, restauratorzy, właściciele kawiarni, na problemy z ludźmi w branży, na ich brak, na niską retencję. Spróbujemy poszukać trochę rozwiązań, ale najpierw przeanalizujemy sytuację. Kasiu, jak myślisz, z czego wynika to larum i ten płacz, że pracownik gastronomii albo znika, albo się w ogóle nie pojawia, podobno jest mało zaangażowany i jest z nim jeden wielki problem?
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie. Powiem tak, możemy na to patrzeć jako na problem, ale jest to wynik demografii przede wszystkim i tego, ile talentu jest dostępne na rynku. Jak również to, że dzisiaj nasi ludzie, którzy z reguły w gastronomii zaczynają, można powiedzieć, że wiele osób z młodego pokolenia, czy to już podczas pierwszych takich kroków zawodowych, kieruje się do takich prac, które możemy uznać za pracą w gastronomii. Pracują czy to jako kelnerzy, czy kucharze, czy w innych zawodach, które w szeroko pojętym hospitality sektorze są. To jest zazwyczaj pierwsza ich praca lub jedna z pierwszych. Często dziełem przypadku znajdują takie miejsce pracy i czasem ono nie spełnia ich oczekiwań, a jest wiele czynników, dla których tak się dzieje. Natomiast ja uznaję, że tak naprawdę jeżeli spojrzymy na to jak nie na problem, tylko na pewną szansę, to wydaje się, że branża powinna się zastanowić, w jaki sposób przemodelować procesy zarządzania zasobami ludzkimi, zarządzania ludźmi, żeby te osoby, które się tam już znajdą, utrzymać. Bo to już jest kapitał. Można powiedzieć, że osoba, która wchodzi na rynek pracy, która rozpoczyna swoją ścieżkę zawodową w jakimś miejscu, ona buduje więź.
Tak.
I generalnie to tylko od tego przedsiębiorcy zależy, czy wykorzysta ten moment i zbuduje na tyle silną więź, żeby ten człowiek pozostał, ale żeby to zrobić, to należy sobie uświadomić, jakie procesy towarzyszą w każdej branży tak naprawdę działaniu przedsiębiorców bądź też liderów, bo mamy sytuację, w której mniej więcej 4, a za chwilę 5 pokoleń znajdzie się w tym samym miejscu pracy. I to jest istotne wyzwanie, ponieważ wszystkie te pokolenia mają swoje własne potrzeby. Wbrew pozorom, pomimo tego, że te potrzeby są bardzo podobne, to my skupiamy się na różnicach z reguły. I trochę to skupianie się na różnicach powoduje pewien dysonans.
Tak. Tak.
Można powiedzieć, że Sposób wyrażania się, komunikowania tych potrzeb, sposób motywowania, taktyki i sposoby też utrzymywania ludzi w swoich przedsiębiorstwach, to jest po prostu pewna również sztuka. I fajnie byłoby, gdyby świadomy przedsiębiorca, który w branży gastronomii lub hotelarstwa lub restauracyjnej funkcjonuje, uświadomił sobie to, że powinien zwrócić uwagę na to, co komunikuje jego pracownik, niezależnie od tego, z jakiego pokolenia on się wywodzi. Bo tak naprawdę każde pokolenie, można powiedzieć, jeżeli zaczniemy od tych pokoleń, które już dzisiaj prawdopodobnie prowadzi biznes, mówimy tu o baby boomersach, tak?
Mhm.
Dla nich pracowanie ciężko było wyssane z mlekiem matki, to były czasy wojenne, oni się urodzili po wojnie i tak naprawdę ich celem jest przetrwać, zostawić coś po sobie i pracować ciężko. Następne pokolenie, no to pokolenie X, czyli moje pokolenie.
Trochę podobny model, <laughs> przynajmniej na polskim rynku.
Tak, aczkolwiek zgadza się, wydaje się, że to pokolenie X tak naprawdę praca jest dla nich wartością, bo po prostu widziała to u swoich rodziców.
Mhm.
Więc można powiedzieć, że programowana jest już od dziecka taka osoba, że ta praca jest wszystkim, jest nadrzędna.
Jest nadrzędną wartością, tak.
Inne pokolenia, pokolenie Y czy milenialsi, powiedziałabym, tutaj fajnie balansują, bo <laughs> chcieliby mieć wszystko, a jednocześnie zdobyć pieniądze szybko, tak?
Tak.
Więc to jakby trochę kłóci się z tym, z tym etosem pracy, prawda, poprzedniego pokolenia i można powiedzieć, że widzimy pewien taki wzorzec, co drugie pokolenie się powtarza pewien cykl, bo teraz jak zobaczymy pokolenie Z kolejne, które w tej chwili właściwie dominuje w branży gastro, pokolenie Z, należy powiedzieć sobie jasno, oni chcą równowagi, oni chcą w równym stopniu pracować, jak i cieszyć się życiem i należy się
Raczej, tak? Tak. I to jest nienegocjowalne, jeśli mogę dodać, tak?
zdecydowanie, absolutnie tak, należy cieszyć się, że w końcu dostrzegli to, że jest życie. I wydaje się, że można w odpowiedni sposób zarządzając tymi pokoleniami, można tak układać chociażby grafiki pracy, w taki sposób ustalać ich potrzeby, żeby dopasowywać to do właśnie tych wyrażanych potrzeb tych ludzi.
Mhm.
No mamy jeszcze pokolenie alfa, które za chwilę właściwie już powoli rozpoznaje teren, mówiąc wprost.
Tak.
Jest to pokolenie, które w ogóle ma inny schemat myślenia i myślę, że nie jesteśmy przygotowani jeszcze do tego, w jaki sposób ich integrować i włączać do rynku pracy, ponieważ tutaj zadziałają trochę inne mechanizmy, tak?
Tak. Tak.
To pokolenie najmłodsze, które w tej chwili kończy, czy jest w szkole średniej, w szkole podstawowej, to są ludzie, którzy tak naprawdę będą pracować dla pasji, I to jest dla nich ważne, czyli oni się będą utożsamiać z takimi miejscami, które w jakiś sposób rezonują z ich oczekiwaniem.
Rezonują.
I teraz jeżeli my stworzymy takie warunki, no to mamy wygraną. To tak naprawdę wszystkie te pokolenia mogą się od siebie nawzajem uczyć, a jeśli nie, to nie.
Tak.
Nie chcę pomijać innych wątków, ale myślę, że za chwilę do tego dojdziemy, bo oczywiście mamy tutaj jeszcze wątek wielokulturowości, prawda?
Tak.
Czyli mamy ludzi, którzy pochodzą z różnych środowisk, pochodzą z różnych krajów. Często w gastronomii, na przykład w Polsce, doświadczamy także spotkania z pracownikiem, który nie pochodzi z Polski, którego korzenie są albo w Ukrainie, albo pochodzi z innego kraju.
Tak.
I teraz pytanie, jak ten zasób, ten człowiek jest traktowany w tej firmie?
Tak.
Czy on jest włączany? Czy usłyszane są?
Czy staramy się go zrozumieć? Czy słyszymy jego głos?
Tak, czy słyszymy?
Tak.
Czy w ogóle język, prawda? Czy w ogóle docieramy przekazem językowo do tych ludzi i czy upewniamy się, że oni rozumieją nasze oczekiwania, bo to też jest następna kwestia, na ile my jako przedsiębiorcy, jako kierownicy, jako liderzy, na ile zależy nam na tym, żeby wszyscy w tym zespole rozumieli, ok, w jaki sposób nasze procesy chociażby są zorganizowane, prawda?
Tak. Przekazem. O właśnie.
Czego od nich się oczekuje.
Oczekuję.
To są takie podstawowe potrzeby, gdzie niedopilnowane na początku, czyli niezaopiekowane we właściwy sposób, spowodują to, że ten człowiek się będzie frustrował i on się będzie czuł, być może tam nie do końca będzie się czuł, że przynależy do takiego zespołu, bo nikt nie dba o to, żeby on rozumiał, czego od niego oczekujemy.
Tak. Tak. Kolejne pytanie. Trochę wybrzmiał ten temat, ale nie użyłyśmy słowa jakże często używanego feedback. Nawet jeżeli zespół jest mały, ale wielopokoleniowy, w takim lokalu, tak to nazwijmy, na ile istotny może być feedback i jak szybko i sprawnie w małym zespole taki lider może sobie taki kanał feedbackowy stworzyć?
Feedback jest, powiedziałabym, taką podstawową, higieniczną wręcz zasadą, która powinna towarzyszyć tak naprawdę dobremu zarządzaniu każdym zespołem. Niezależnie od tego, czy jesteśmy w branży gastro, czy jesteśmy w innej branży, to wydaje się, że taka informacja zwrotna, zarówno w formie systemowej pewnego procesu takiego, który w większej organizacji jest może łatwiejszy do zorganizowania, gdzie w gastronomii wiadomo, tempo jest bardzo dynamiczne, klient jest wymagający, czasu jest niewiele, ale jestem przekonana, że także w gastronomii można to zorganizować, ale ważne są dwa rodzaje feedbacku.
Czy tak?
Pierwszy to jest taki feedback na gorąco, czyli nie zamiatamy pod dywan i czekamy cały rok, żeby temu człowiekowi powiedzieć, słuchaj Paweł, słuchaj Asiu, tak, 3 miesiące temu zauważyłem to i to. Nie, to nie działa, to w ogóle nie działa, więc ważne jest to, żeby odnajdować w sobie siłę i odwagę do tego, żeby udzielać informacji zwrotnej na bieżąco, oczywiście w sposób właściwy.
Oczywiście.
Co to znaczy? W sposób właściwy, czyli z poszanowaniem pewnej godności tego człowieka, nie na forum, tylko indywidualnie, Zapewniając pewne warunki, tak, żeby to były warunki, które są przynajmniej takie, że nikt nam tutaj nie zagląda co 5 minut do pomieszczenia, w którym się odbywa taka rozmowa, tylko że mamy pewną swobodę tej rozmowy, gdzie jest dialog, bo czymże jest feedback? No, nie chodzi tylko o przekaz w jedną stronę, tylko chodzi o to, żeby zbudować zaufanie do tego, żeby ta druga strona, ten pracownik też podzielił się swoją perspektywą i żeby zderzyć te dwie perspektywy, bo czasem na przykład zauważona przez menadżera chociażby jakaś sytuacja, ona jest zobaczona tylko z jednej strony.
Przekazanie jednostronne. Strony, oczywiście.
Więc ważne jest, żeby wysłuchać tą drugą stronę, zobaczyć tą perspektywę tego pracownika i wziąć pod uwagę te wyrażone przez pracownika wątpliwości, przyjąć je, wysłuchać przede wszystkim, bo cała sztuka rozmowy polega na wysłuchiwaniu i myślę, że to jest bardzo ważna cecha dla każdego lidera.
Gorący feedback i ten drugi rodzaj.
Drugi feedback to jest taki feedback, nazwałabym go trochę rozwojowym, czyli taka rozmowa, która zmierza w kierunku, powiedziałabym, zwizualizowania dla pracownika takiej perspektywy rozwojowej w tej organizacji.
Aha.
I to może być feedback, który będzie, to może być informacja o tym, gdzie jesteś w twoim rozwoju, jak ja widzę, jak ty się rozwijasz. To nie musi być częste, wystarczy raz na jakiś czas, raz na pół roku na przykład, porozmawiać o tym. Słuchaj, w ostatnim czasie, prawda, wypełniasz takie i takie zadania, widzę, że się świetnie już rozwinąłeś na przykład w tym, nie wiem, jeżeli weźmiemy szefa kuchni, prawda, można powiedzieć, że jeżeli ten szef kuchni rozpoczyna od krojenia, od zmywaka i tak dalej, to już za parę miesięcy możemy mu zmienić stanowisko pracy, prawda?
Tak.
Widząc, że na przykład świetnie się odnajdzie w przygotowywaniu, nie wiem, starterów albo na przykład robi świetną pizzę, tak? Ważne jest dostrzeżenie tego talentu i właściwe zaalokowanie talentu, czyli zaproponowanie też pewnych kroków dojścia, bo to jest bardzo częste, wydaje mi się, w gastronomii, że młodzi ludzie nie widzą takiej ścieżki rozwojowej dla siebie.
No właśnie o to chciałam zapytać, to może teraz zróbmy pauzę. A gastronomia niestety kojarzy się z ciężką pracą. Słuchałam takiej wypowiedzi w jednej z akademii młodych kucharzy. Co cię zaskoczyło w pracy kucharza? I powiedział młody absolwent szkoły gastronomicznej, nie wiedziałem, że jest tak ciężka i że tak długo trwa. I te skojarzenia jakby nie wpływają pozytywnie na postrzeganie tego zawodu. No właśnie, to na ile może być istotny ten rozwój, być może on gdzieś będzie pomagał w upgrade'zie tego zawodu, w popularyzowaniu go, wobec tego, że jednak jest ten zawód ciężki, że jest to praca fizyczna. Jest ona w nietypowych porach, wtedy, kiedy wszyscy wypoczywają, ja pracuję. No jest dużo takich cech. Ja mówię celowo tych negatywnych, bo jest mnóstwo pozytywnych atrybutów. Gdybyś mogła ten temat rozwinąć.
Dziękuję za ten wątek, ponieważ uważam, że rzeczywiście istotnie jest szereg takich wizji tej pracy, pewnych przekonań o tym, jak ta praca wygląda.
Tak.
I część z nich jest prawdziwa. I trzeba to wyrażać jasno, że praca w gastronomii jest to praca, gdzie należy włożyć dodatkowy wysiłek.
Tak.
Bo nie tylko chodzi o pracę fizyczną i o jakby to, że jest to często praca, która wymaga z pozycji stojącej najczęściej, po pierwsze.
Tak.
Po drugie, jest to praca w takich okolicznościach, które wymagają napięcia. One stawiają tego pracownika w napięciu, bo w restauracji trzeba szybko podać danie, trzeba przygotować, wydać, prawda?
Tak. Tak. Wydawka, wydawka, wydawka. Tak.
I to powoduje u człowieka stres.
Tak.
I ważne jest, żeby zarówno lider, jak i właściciel biznesu miał świadomość tego, że warunki, już same warunki w tej pracy są warunkami stresowymi. Czyli w organizacji procesu pracy ważne jest, żeby przewidziane były przerwy, po pierwsze. Po drugie, ważne będzie także takie wsparcie kolegów, którzy na przykład już pracują trochę dłużej, którzy są bardziej doświadczeni i którzy mogą w tych trudnych momentach, jeżeli są otwarci oczywiście do młodych ludzi, do nowych, przysłowiowych, żeby zauważyli, że na przykład on sobie teraz nie radzi albo to go zestresowało i żeby była ta interakcja między pracownikami.
Tak.
Wydaje się, że tutaj ten kierownik liniowy, czy to jest brygadzista, czy to jest jakiś zastępca szefa, czy to jest szef, ktokolwiek nie pełni takiej roli, to jednak ważne jest, żeby właśnie zauważać to, co się wydarza w ciągu zmiany na przykład w pracy, ale też ta druga strona medalu, bo myślę, że ona też jest istotna. Przecież to jest praca z fantastyczną rzeczą, jaką jest jedzenie, prawda? To jest celebrowanie, to jest sztuka, to są zapachy, to są zioła, smaki.
Zapachy, smaki, zioła, nowe produkty, testowanie ich, kreowanie karty nowej, jeżeli to zespół cały.
Fantastyczna rzecz. Więc jeżeli absolutnie, jeżeli mamy kogoś, kto jest kreatywny, kto właśnie uwielbia gotować, kto uwielbia smakować, to on tam odnajdzie dla siebie niewątpliwie szereg tych takich korzyści.
Mhm. Tak.
I wydaje się, że też na tych korzyściach należy budować tak zwany employee value proposition, czyli jeżeli proponujemy ofertę pracy, to należy zwrócić uwagę zarówno na te aspekty trudniejsze, jak i na te aspekty takie bardziej pozytywne, kreatywne, które mogą pobudzić właśnie tą twórczość, bo bardzo dużo to pokolenie młode, pokolenie Z mówi o innowacyjności, mówi o tym, że chciałoby łączyć twórczą pracę z innowacyjnością, czyli żeby tworzyć na przykład nowe receptury, przecież to jest nic innego jak innowacyjność w gastronomii.
Tak. Pozytywne. O właśnie. Tak. Tak.
Więc dlaczego nie? Mało tego, przecież mówimy o trendzie zero waste, prawda? Mówimy o tym trendzie bio, o trendzie eko.
Tak.
Mówimy naprawdę oczywiście.
From field to fork, lokalne produkty, których możemy szukać jako zespół.
Więc jest szereg takich fajnych argumentów, gdzie można byłoby pokazać warunki pracy, które dają jeszcze tą satysfakcję i dają szansę na właśnie spełnienie się dla tego młodego człowieka.
Mhm. Tak. Tak. To jeszcze kontynuując temat innowacyjności, w jednym Z tematów poświęconych innowacyjności powiedziałaś, że klucz do innowacyjności należy znaleźć w sercu pracownika, członka zespołu. Jak myślisz, jak taki klucz możesz właśnie znaleźć w zespole, można znaleźć w zespole gastronomicznym? Wyobraźmy sobie standardowy zespół restauracji. Gdzie jest ten klucz?
To, co jest najprostsze, to zresztą opowiem tą historię, bo ona mnie tak dotknęła osobiście, przyjemnie mnie poruszyła. Kiedyś będąc na wakacjach na południe Europy, miałam okazję zwiedzać nieduże miasteczko na jednej z wysp włoskich. I to nieważne, gdzie to było. Niemniej jednak byliśmy gdzieś około godziny 12 w południe w tym miejscu i chcieliśmy się zorientować, o której jest ta restauracja otwarta, żeby móc sobie zaplanować obiad. I to, co mnie bardzo tak sympatycznie zaskoczyło, to to, że zastałam przy zastawionym stole cały zespół, wstał szef, podszedł do drzwi, zapytał, czego oczekujemy, jaki mamy problem i powiedział bardzo grzecznie: bardzo przepraszam, my w tej chwili spożywamy razem posiłek, my razem teraz jemy, a będziemy obsługiwać za 45 minut, rozpoczniemy przyjmować gości i zapraszam za 45 minut. Czyli postawił właściwy akcent na to, po pierwsze wiedział na pewno, co lubią jego pracownicy jeść.
Tak.
To jest proste, tak? W jaki sposób to możemy zrobić? No możemy o tym porozmawiać, ale najlepiej jest ugotować coś razem. Najlepiej jest poznać się, poznać swoje własne smaki, spotkać się, zbudować taki moment, kiedy to spotkanie nie jest wymuszone, tylko ono ma za zadanie właśnie poznać się nawzajem, nasz styl funkcjonowania, nasze smaki, zrozumieć to, zjeść wspólny posiłek, poznać się lepiej i wtedy jest szansa, że zbudujemy tą relację, bo przecież wszystko opiera się o relację.
Oczywiście.
Jeśli często nawet szef, jeżeli szef coś dla mnie przygotował, ja nie jestem klientem, jestem pracownikiem, przygotował dla mnie jedzenie, posiłek, zjadł ze mną posiłek, to to jest naprawdę czasem dużo bardziej, ma dużo większą wartość i zostanie zapamiętane. I ten pracownik będzie wiedział, że on jest tutaj szanowany, że zauważa się też to, że on również jest głodny, prawda? Że on również ma potrzebę spożywania posiłku.
Naturalnie.
I to są takie najprostsze, wydaje mi się, klucze otwierające to zaangażowanie i to myślenie o innowacyjności. Druga sprawa to jest stworzenie pewnej przestrzeni do takiego wywierania wpływu osobistego, bo każdy z tych pracowników może mieć osobisty wpływ na przykład na menu w kolejnym sezonie w restauracji, prawda? Można angażować pracowników do promowania naszej restauracji.
Tak, oczywiście.
Oni mogą, wykorzystując zarówno swoje kanały społecznościowe, ale także swoje kanały w życiu i gdzieś, gdzie żyją, spowodują, że ktoś się zainteresuje, że akurat ten człowiek, przysłowiowy Jan Kowalski, pracuje tutaj jako szef i jest szanowany.
Word of mouth klasyczny, tak. Tak.
Właśnie ten przedsiębiorca, ten restaurator zadbał o to, żeby on na przykład codziennie zjadł posiłek. Jak również chcę powiedzieć jeszcze o jednej bardzo istotnej cesze dobrego lidera, dobrego przedsiębiorcy: docenianie. To jest ogromnie duża wartość. Jeśli doceniamy codzienne małe rzeczy, które teoretycznie są oczekiwane od naszych pracowników, my potrzebujemy, żeby ci pracownicy pracowali z zaangażowaniem, ale oni nie będą, dopóki my nie docenimy tego, że oni właśnie tacy są, to oni nie będą o tym wiedzieć.
Mhm.
A najtrudniejsza jest taka cisza, powiedziałabym, tak? Czyli, a wręcz bym powiedziała styl na przykład taki nieznoszący sprzeciwu, typu przecież masz to zrobić. Nie wspomnę o języku, który jest używany w gastronomii, oczywiście kwiecistym i czasem nie dla ucha konsumenta, <laughs> ale czasem dochodzi z kuchni, prawda?
Tak.
Dochodzi to, że ktoś tam coś powiedział dość kwieciście.
Tak, tak, tak.
No i właśnie, czy tak trzeba? Być może nie, prawda? Dobry humor to też jest następny element. Dzisiaj jest 1 kwietnia,
Ale nasz wywiad nie jest prima aprilisem. <laughs>
więc tak. Więc to też jest szansa na to, żeby usłyszeć, okej, jakie wartości ma ten człowiek, prawda?
Tak. Tak.
Czy ma poczucie humoru, czy nie? Czy ma dystans do siebie, czy nie ma dystansu do siebie, tak?
Czy nie? Tak.
Bo znowu mamy stereotypy. Szef kuchni powinien być, prawda, pokaźny i samą sobą prezentować to, że dania są bardzo smaczne.
Tak. Że lubi jeść dużo.
A może niekoniecznie, może właśnie on powinien wyglądać zupełnie inaczej, prawda? Także to wszystko ma znaczenie. Wszystkie te klucze powodują, że człowiek otwiera no, serce tak naprawdę.
Otwiera swoje serce, tak jak powiedziałaś.
Otwiera serce, nie?
Tak.
Bo przecież jeżeli on włoży trochę serca w danie, to konsument będzie zadowolony, bo to wyczuje na poziomie energetycznym, więc absolutnie.
Tak. A to danie poda uśmiechnięty kelner nie z przymusu, ale po prostu goszcząc nas w lokalu.
Czyli podsumowując, poszanowanie, zrozumienie, wysłuchanie, docenienie oraz wspólnie na przykład celebrowanie posiłków, celebrowanie wspólnie rocznic, celebrowanie innych momentów, na przykład jesteś z nami 2 lata, prawda?
Podsumuj.
Zrobimy ci mały tort, zrobimy ci niespodziankę, albo wypijemy toast, bo urodziło ci się dziecko, albo osiągnęłaś coś, tak? Czyli na przykład, nie wiem, zdałeś jakiś egzamin, chociażby prawo jazdy, prawda? Bo to młody człowiek, można sobie wyobrazić i wszyscy to celebrujemy, są balony i ludzie są naprawdę wtedy zaangażowani. To nie są ogromne koszty, bo ja wiem, że w gastronomii liczy się każda złotówka, mówimy o food coście, mówimy oczywiście o tym, że efekty...
O wysokich czynszach, o wysokim koszcie pracowników, energii.
Tak,
Możemy mnożyć te wszystkie problemy, ale tutaj nie chodzi o wielkie budżety, tylko o, drodzy odbiorcy,
absolutnie.
Pewne wprowadzenie pewnych standardów, a te być może pozwolą nam znaleźć klucz do serca naszych pracowników i ci pozostaną z nami na dłużej i będą bardziej zaangażowani. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.